Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę dwie modyfikacje do, dodające auto B M W E trzydzieści sześć. I ta modyfikacja była polecana przez widza, pan Piterko, chyba tak to się mówi, ale znalazłem dwie modyfikacje e, dotyczące tego auta, więc ściągnąłem obie. Jak się ściągnie dwie takie same modyfikacje, to w pojazdach się pokazuje tylko jedna z tych modyfikacji, ale jak się na nie kliknie, to tutaj będą auta z obu tych modyfikacji, a więc to, myślę, jest ciekawe. Teraz miałem tą wersję Race. Mogę jeszcze nią troszkę pojeździć. No i dowiedziałem się dopiero o istnieniu tej drugiej modyfikacji, dopiero po tym, jak nagrałem film z tą pierwszą modyfikacją. A więc ta pierwsza modyfikacja ma tylko kilka samochodów i najpierw nagrałem o niej film, ale się zorientowałem, że jest druga modyfikacja o tym aucie, która dodaje dużo więcej wersji tego auta, a więc to dlatego w niektórych fragmentach tego filmu nie będzie się pokazywać ta druga modyfikacja. Ojeju, ale się odbiłem od tej latarni. I to dlatego czasami w tym filmie mogą się nagle przełączać auta i dlatego mogę mówić czasami dwie różne rzeczy, które są sprzeczne ze sobą, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie. I ta modyfikacja ma trzy wersje policyjne. Tutaj jest jedna, tu jest druga, a tutaj jest trzecia, więc to jest ciekawe. Jeszcze tutaj jest jakaś inna wersja wyścigowa. O, i ta wersja jest szybka. Ojeju. Tym się nie jeździ zbyt łatwo. Ta wersja jest bardzo szybka. Jest chyba jedną z najszybszych w tej modyfikacji i, i tą wersją się dobrze driftuje. Więc to jest fajne. O nie, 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 nie. I sobie zniszczyłem tłumik. Jeszcze jest jakaś tutaj wersja Alpina. Nie wiem, co to znaczy. No tutaj chyba był jakiś pasek, a nie. Tam na zdjęciu wydawało mi się, że jest tu jakiś pasek na boku auta, ale nie ma. I zauważyłem, że to auto felg nie ma. To jest na pewno bardzo ciekawe. No. No tym się trochę gorzej driftuje, ale się tym nadal dość dobrze jeździ. I tutaj jest dużo podobnych wersji. Fajnie by było, jakby była jakaś wersja dragi, offroad i tak dalej, ale tutaj tego nie ma. Ale zauważyłem, że jest jakaś wersja psy. Ten silnik robi, myślę, ciekawy dźwięk. Przynajmniej tam wcześniej. Ojeju. Mi coś tam z koła odpadło. O! To był, myślę, naprawdę ładny drift. <clears throat> Jest tutaj jakaś wersja turbo diesel, a więc mogę ją mogę zobaczyć, jak się tym jedzie. I to auto się nie rozpędza tak szybko jak niektóre z tych innych, które testowałem. To auto y, chyba nie ma wersji offroadowej, a więc nie przetestuję jej na tym torze offroadowym, ale mogę tym autem y, pojechać na tym zwykłym torze. I mogę teraz wziąć y, wersję y, tuned chyba.
I ta wersja, widzę, nie ma rejestracji, a nie, jednak jest teraz dopiero. No i to auto się szybko nie rozpędza, tak jak te inne, które testowałem, ale to nie szkodzi. O, no ładnie nawet. Tym autem dałoby się driftować, myślę. I to auto chyba się nie rozpędzi jakoś yy, bardzo, ale nie wiem, może do stu pięćdziesięciu dojadę? Tak, sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę już jadę. No, to auto nie jest y, jakieś y, bardzo szybkie, ale od środka. Nie wiem, teraz jest trochę ciemno może. No, prawie wyhamowałem, bo tutaj te siedzenia są takie trochę rozpikselowane. No, ale tutaj widzę jest taki e, zegar chyba, który pokazuje godzinę. Jest chyba radio jakieś. Jeszcze jest jakaś wersja e, Turbo Diesel Polish Dealer chyba, albo coś takiego. Ale jak zacznę jechać, to słuchajcie tego. To ten silnik ma taki dźwięk, jakby się do końca nie włączył albo coś. Nie wiem, to jest e, bardzo ciekawe. Na początku trochę się wolno rozpędza, ale jak już się rozpędzi do tych czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to już się szybko rozpędza. No, jeszcze jest jedna wersja tego auta, którą chciałbym przetestować, a jest to wersja promo wideo. Ciekawe, o co w niej chodzi, dlaczego się tak nazywa, ale jest jakaś czerwona i ta wersja jest chyba najszybsza. No, już jedzie sto kilometrów na godzinę. Mogę jeszcze tutaj trochę pojechać i zobaczyć, jak się nią tutaj jedzie, ale okej, jakoś tam <laughs> zadriftowałem. Tą wersją się bardzo dobrze jedzie. Teraz wezmę to auto na skocznie, zobaczę, jak skoczy. No to tutaj wziąłem tą pomarańczową wersję chyba wyścigową, więc mogę zobaczyć, jak daleko to skoczy. Jeszcze później pojadę tą czerwoną wersją. No dobra, to już jedzie dwieście kilometrów na godzinę i wyskakuje z prędkością dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Jak skręcam, to auto skręca naprawdę w grze, a więc... Ojej, się tutaj zatrzymałem. No to wziąłem jeszcze tą czerwoną wersję i zobaczę, jak daleko ta wersja pojedzie, albo poleci. I to chyba ma tutaj taki wentylator z przodu albo coś. Nie wiem, ojeju. Dobra, jakieś trzysta siedemdziesiąt metrów przeleciałem tym autem. No, jakoś tak. I prosto do basenu. No to jestem na mapie z tą górką i mam to najszybsze auto, a więc e, ciekawi mnie, czy uda mi się przejść ten tor. Nie wydaje mi się, ale to zobaczymy. Pierwszą przeszkodę to auto pokonało bez problemu. Jadę dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Przeskoczyłem tutaj. Nie wiem, czy uda mi się dalej pojechać, ale to zobaczymy. Wow, to się... odbiłem się. Jadę w zwolnionym tempie, żeby mi było łatwiej sterować. O nie. No. Ten silnik tak jakby się włączył. Może jak tak będę jechał, to się silnik włączy w końcu. <clears throat> No to auto się już chyba raczej nie włączy, ale mogę e, przetestować jeszcze ten test zawieszenia, który jest tutaj. Ojeju. I to auto się też e, niszczy nie najgorzej, a więc to jest e, fajne. Przynajmniej lepiej od tych ostatnich aut, które testowałem. Się nie robi takie kanciaste jakby. O nie, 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 nie. Wow. To było naprawdę blisko. Okej. Tutaj zobaczmy, jak to auto sobie poradzi tutaj. No, koło się trochę skrzywiło, ale dalej jadę. I słyszę, że tłumik się uszkodził. No i silnik zgasł. Wziąłem jeszcze tą wersję z tym dziwnym głosem silnika. I jak jadę tym autem trochę szybciej, to ten, to ten dźwięk już się robi taki trochę normalniejszy, ale nadal jest trochę dziwny. Jeżeli nie chcecie pominąć żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!